Dzień dobry, nazywam się Aldona Cukrowska, byłam opiekunką pani Teresy Cukrowskiej. Była to moja mama, która chorowała na zespół mielodysplastyczny. Mama zaczęła chorować w wieku 65 lat. Diagnoza była wstępna, bardzo długo trwała, żeby dojść do tego, że mama choruje na zespół mielodysplastyczny. Początkowe objawy były to, że mama miała anemię, miała niedobór żelaza, typowe objawy anemii. W końcu mamę zdiagnozowano po pobraniu szpiku. Po pobraniu szpiku wykazało to, że mama ma zespół mielodysplastyczny. W początkowym leczeniu mama była leczona erytropoetyną, na którą okazało się, że mama jest lekoodporna, czyli po prostu z nią nic nie pomógł ten lek. I jedynym tutaj sposobem leczenia i pomaganiu jakby pacjentowi w zespole mielodysplastycznym to jest transfuzja krwi. Transfuzja krwi początkowo odbywała się na oddziale hematologicznym, a potem zostało to zmienione przez przepisy, które weszły w Polsce. Zostało zmienione, że pacjent musi być 3 dni w szpitalu po przetaczaniu krwi. Po tej zmianie to był koszmar, ta zmiana to była koszmar w naszym życiu, ponieważ mama musiała chodzić po sorach, po szpitalach różnych, w których nie podawano jej desferalu, czyli leku chelatującego żelazo. Przez to, że nie miała tego żelaza, zbijanego żelazo, to niewłaściwe się odkładało i miała poziom żelaza 11,5 tysiąca doszło, a norma jest u normalnego człowieka 210. Także tutaj doprowadziło też to do wyniszczenia wątroby, nerek. Była mama przez to w szpitalu, była leczona właśnie. Przyszedł okres taki w 2020 roku w grudniu, że w końcu wynaleziono lek, który mama dostała się na testowe podawanie tego leku. Wyrażono zgodę mamie na podawanie tego leku. Odkąd zaczęła mama dostawać ten lek, to skończyły się jeżdżenia po szpitalach. Jedyne nasze wyjazdy były znowu na oddział hematologiczny, gdzie dostała podany lek i na 3 tygodnie, tak jak było przetaczanie krwi co 3 tygodnie, tak teraz co 3 tygodnie dostawała zastrzyk, który jakby utrzymywał czerwone krwinki, które no nie były produkowane, ale te, które miała po przetaczaniu, utrzymywał je, że żywotność ich była do 3 tygodni.
Naprawdę ten lek był lekiem przełomowym. Nie było po podaniu tego leku, nie było jakichś dodatkowych u mamy skutków ubocznych. Wszystkie skutki uboczne, które później wystąpiły, głównie osłabienie bardzo serca, to były właśnie po przetaczaniu krwi. No i tutaj tyle chciałam powiedzieć, opowiedzieć swoją historię. Po prostu przetaczanie krwi jest to koszmar dla pacjentów i lek jest dla nich wybawieniem.